Mamy kawałek jeszcze na lotnisko, masakra. Torba wypchana kaskami. Pchaliśmy 4 kaski w taką torbę. Gdzie ekipa? Dobra, elegancko jesteśmy już na lotnisku. Reszta ekipy zamula. A ja idę bagaż nadać.
A ja nawet nie zważyliśmy tego ogólnie. 13,8.
Nimy bagażik pojechał. Elegancko, my już na miejscu. K***a. Palmy rosną tutaj. <laughs> Wszystko tego elegancko. Nie no, zamówiliśmy kurczę nocleg sobie normalnie wchodząc do samolotu. I ciśniemy teraz 6 km prawie z buta. Jakaś jedna sypialnia. Tutaj kurczę krynka. I tu będziemy sobie spać na sofie rozkładanej. Tam łazienka, ogólnie beka. Śmieszna chata.
Ale nagrywałeś to, że my to kupiliśmy w samolocie? Na szybko.
Tak. No ale ogólnie beka właśnie, bo zamawialiśmy ten nocleg. Ja wchodząc normalnie po schodach do samolotu, klikałem jeszcze przelew. Jeszcze w ogóle przelew mi nie chciał pójść i dopiero w samolocie, kurczę, już samolot kołował, a jeszcze przelew puszczałem za chatę. Ale ogólnie przypał, bo wszędzie taki syf. Widzimy, o kurwa, tutaj normalnie zderzaki do fury. No właśnie widzę, że zderzaki, kurczę. O kurwa, ale bym wpadł. Syf taki leży, ja dzielę. Tak no, słabo to wygląda ogólnie na pierwszy rzut oka. Te budynki też jakieś takie slumsy. Zajebiście dzień kolejny. Idziemy z ekipą. Wypadliśmy dzisiaj z naszego lokum. W ogóle znowu tak na przypał znaleźliśmy sobie wypożyczalnię motocykli. Ale chyba zostały się tylko skutery. Także bierzemy skutery. W ogóle piszemy do gościa. Wczoraj w nocy z nim pisaliśmy, Karolina z nim pisała, że bierzemy skutery dzisiaj. No i piszemy do niego, że no będziemy o 11. A gość mówi dzisiaj? A my, że tak, dzisiaj. No i on na szybko teraz te skutery szykuje. Zaraz idziemy. Bierzemy jakiś Piaggio 400. Ale beka, to jest taki syf ogólnie. Wszędzie każdy coś chodzi. O, tu wszędzie śmieci, ale jest dużo jakichś skuterków, motorków. No i znowu śmieci. Wszędzie jest taki syf. No strasznie to wygląda. Nie wiem, niby są dwie dzielnice takie, znaczy dwie dzielnice. Podobno Catania jest podzielona tak jakby trochę na dwie części. Na taką lepszą i na taką gorszą. Jesteśmy teraz tak na takim pograniczu. Niby w tej gorszej są takie właśnie slumsy, no a niby w tej północnej, lepszej jest więcej właśnie chyba Włochów i tak dalej. Ale nie wiem, w sumie muszę na ten temat poczytać, bo na razie Karol mi to powiedział. Ale ogólnie, jak mam porównanie do reszty Włoch, to Sycylia jest taka, na razie, pierwsze wrażenia, no syf, syf niesamowity, strasznie to jest. Tutaj elegancko pan nam robi soczek świeżo wyciskany. <laughs> Co dobre?
Pyszne.
Zajebiste, no nie?
Jesteśmy teraz w wypożyczalni. Zobaczcie, jeszcze mi się rozwalił daszek, ale tutaj gość mnie poratował. Daszek miałem rozwalony, ale w transporcie mi się rozpalił jeszcze bardziej. Mieliśmy wziąć jakieś adventure'y, ale niestety Karol nie ma A. Wszystkie motocykle praktycznie są na pełne A, ja mam A, on ma A2, no i niestety zostały nam skutery. Gość mówił, że nam chyba da 400 Piaggio. No i co z tymi skuterami?
No właśnie, czekamy. Nie wiem, ten dziadzia, on nas nie rozumie, ten dziadzia w ogóle. On nie mówi po angielsku.
Jakiś gość nam tłumaczył coś, wziął nasze prawko, znaczy moje prawko i spierdolił.
Instruktaż.
Open. Okay. Push. Open. Okay. Videos scooter Carolina. Che Carolina?
Dobra, oni już mają skuterek. My też.
Three step final.
Ale fajne widoczki. W ogóle dzisiaj jest taka ładna pogoda, miała padać. Ale nie pada. Dobra, patrzcie widzowie, zmieściliśmy się na szczęście.
Zakaz wjazdu.
Po prostu przejdziemy, czy nie?
A chuj tam, pana. No to jest jakiś tak.
Czy to się już tak kameruje?
No. Dobra, pierwszy przystanek, ogarnęliśmy sobie lody, zrobiliśmy cały kilometr. Zobaczcie, takie na Sycylii mają brioszka, to się nazywa.
Brioszki.
I
Tu jest z pistacją i z karmelem.
to jest, czajcie, to jest bułka i z lodem w środku, tak?
Ej. Zapiszcie sobie tą miejscówkę, tu bardzo dużo osób poleca, że to są najlepsze lody na Sycylii. Nie wiem, czy są najlepsze, ale są pyszne.
No ale są dobre, no są mega dobre. Do kasku prawie kapło. A tobie, Karol, smakuje?
Zajebane. Ten mango to jest takie pyszne. Widać, że to są prawdziwe lody, bo aż się ciukur mnie. To byś wziął, to zaraz ci się roztopi, będzie ciekła.
O, ale kapie.
To zobacz, jest takie pyszne.
No, bajka. Serio, lodziki konkret. No wiem, a ja jeszcze, czemu wszyscy jadą na czerwonym? Muszę najpierw kartę włożyć.
Enter the PIN code and press the green button.
A proszę nie patrzeć tutaj.
Zły ping!
Wpisał
No jak? Ogólnie we Włoszech na stacjach jest coś takiego, że musicie sobie podjechać, najpierw wrzucić kartę do tutaj, no, do automatu. Ona tak jakby robi depozyt, pobiera wam chyba 50 albo 100 euro. Dopiero tankujecie, zatankujecie i ona później wam tak jakby resztę po prostu oddaje. I teraz sobie tankujecie elegancko. 8,8 litra, czyli tyle co w KTM-ie gdzieś. No trochę mniej, bo w KTM-ie 8 chyba. Cretino! Cretino! O! Co? Tu jest już trochę lepiej, bardziej czysto. No ale tak, kurde, cała reszta to jest syf. To teraz jakieś takie centrum jest fajniejsze. Karolina znalazła taką zajebistą miejscówkę z takim widokiem. Fajny jakiś taki skwerek. Ogólnie nie mogliśmy tego dokładnie znaleźć. Wrzuciłem zdjęcie z TikToka na chat GPT i czat mi znalazł praktycznie dokładną lokalizację tego miejsca. Zobaczcie, jak to z tej strony wygląda. O, ale tamte miasteczko fajnie wygląda. Pewnie gdzieś o tam chyba, no nie? Tak gdzie te chmury zakrywają, to chyba tam gdzieś jest Etna, no nie?
Nie.
<laughs> Takie mnie przemyślenia naszły co do jazdy tutaj. To jest bo w sumie to jeździ się tak, jakbyśmy jeździli na supermoto w Polsce, tylko nikt się do nas nie przypala. Normalnie jedziesz i wyprzedzasz, jadą samochody z naprzeciwka, ty wyprzedzasz samochody, każdy zjeżdża, nikt na ciebie nie trąbi, nikt nie ma spruty do ciebie. Takie normalne to jest. Dobra widzowie, wjeżdżamy w jakiś korek. Że zaraz to trzeba coś poomijać trochę. I pokorzystać z przywilejów posiadania jednośladu.
Dobra, mamy kolejny dzień we Włoszech na Sycylii, jak mogliście wczoraj zobaczyć, ale padła nam kamerka. Dojechaliśmy do Palermo. Wczoraj wieczorem jeszcze sobie połaziliśmy po mieście, a teraz są nasze skuterki. Na szczęście nikt nam nie zajebał ich, baliśmy się, że nam pierdolą, ale ten też stoi, też stał tutaj od wczoraj. Dobra, i ruszamy! Od razu ranek w Palermo. Ogólnie syf, jak w Katanii. Ogólnie połaziliśmy wczoraj po mieście w nocy. No i no tak o. Nie urzeka jak na razie. Chociaż było parę fajnych budynków. Wczoraj jak wjechaliśmy, takie korki były tutaj, taki był chaos. Na razie wydaje się być spokojnie. Ej, ale chłodno trochę jak się jedzie. Tam jest kawiarnia, tylko to jest chyba przystanek, więc tu chyba nie możemy postawić. Ogólnie nie wiem, czy tak można, ale stawiamy skutery tam, gdzie znajdziemy miejsce.
Gitara.
<laughs> Ach, czujesz? Zapach palonej gumy.
O! Nice smell.
Słów kilka o naszych skuterach. Jest to Honda ADV, jakaś 350. Na tej jeździ Karol. To jest Piaggio Beverly S 400. Na tym jeżdżę ja. No i jak ja nie przepadam za skuterami, tak tutaj we Włoszech ma to zajebisty klimat. No i fajnie się tym można poruszać. No kurde, nie martw się gdzieś tam o biegi i tak <laughs> dalej, tylko po prostu sobie latasz między tymi samochodami. Jest fajny, zwinny, no dość lekki, bo raz mi prawie nogi zabrakło. Dobra, wzięliśmy sobie jakieś takie żarełko w knajpie. To jest niby na słodko, to jest na słono, to jest na słodko z pistacją. A wy co macie?
A ja mam jakąś kanapkę z boczusiem i pomidorkiem i serem mozzarella.
Ej, ty masz jakieś fajne.
Burrito w środku.
A on ma burrito.
O kurde.
No ale mieliśmy
Zapłaciliśmy za te trzy rzeczy, jedną kawę i sok, 11,90 euro. Ej, dobra, tu w środku jest taki farszyk. To wygląda jak burrito trochę. Druga tłusta buła, jakiś serek i czekolada. No i to też zapieczone wszystko. W sumie zajebiste. Ogólnie tutaj ludzie mają w***ane. No tak jak tutaj gość sobie się po prostu wpieprza i tyle. I ma w***ane. Nikt na nikogo nie trąbi.
O, to mi już nie.
No i kolejne miasto przed nami. Przejechaliśmy sobie autostradą, znaczy autostradą w sumie, no nie wiem, czy to była autostrada, czy jakaś po prostu ekspresówka, ale przejechaliśmy dość sprawnie. Bo na razie pierwsze spostrzeżenia, czyściej niż w Katanii. Ogólnie klimacik jak każde inne miasto. No i na razie spokój taki, no nie?
Ale fajne psy.
Ogarnęliśmy jeszcze taką plażyczkę sobie. Ogólnie dobra przekmina, że wzięliśmy sobie te skuterki, bo mamy wyjebane. Jesteśmy w normalnych ciuchach, nie braliśmy żadnych kurtek. Znaczy wzięliśmy, ale wzięliśmy ze sobą. Ja zostawiłem swoją w samochodzie przed lotniskiem, Karyna zostawiła swoją w wypożyczalni. Ale ogólnie nie mamy żadnych specjalnych ciuchów, tylko kaski, rękawiczki i tyle. I w sumie jest spoko, chociaż czasem jak zajdzie słońce, to trochę piździ. Ej, kurde, woda taka jest, szczerze, nie najgorsza. Ej, bez kitu, by się w tym wykąpać, tak bez jakichś tam większych problemów.
No, nie jest zła.
Myślałem, że jest taka lodowata, taka kurna zimna. Ona jest taka git. Wszedłby do wody. Dobra, kolejna miejscóweczka. Musimy się kierować gdzieś o tam. Ale klimacik jest tu. Robimy urbex.
Co?
Na Chorwacji urbex hotelu, a tutaj urbex, nie wiem, też jakiegoś pomieszczenia.
Ej, tu jest wyjście na ten, na dach.
Byśmy byli SM-em, już byśmy podbijali.
Kurde, jakieś takie hardkorowe przejście tutaj mamy. Trzeba się skulić pod normalnie ścianą. Słuchajcie. Fajne takie przejście wąskie tutaj między drzewami, między skałami. Ej, tutaj to normalnie się musimy wspiąć. Nie wiem, czy dacie radę. Dacie radę się wspiąć?
Dobra, mamy schody, proszę Państwa. Ekipa za mną, jestem przewodnikiem tej wycieczki. Wow. Brama i znowu schody. Jakaś normalnie taka fortyfikacja obronna chyba, no nie? Kolejna miejscowa za nami, ale już k***a, jestem taki w***any, że mi się nie chce jeździć. Już męczy trochę ten skuter, ta trasa, ale tak to nieźle, fajnie. Dzisiaj już jest pogoda spoko, widoczki są fajne, także zajebiście. Jak macie jakieś pytania odnośnie miejscówek, odnośnie wypożyczania tych motorków i tak dalej, no to dawajcie znać w komentarzu, to odpowiem wam na wszystkie pytania. Dobra widzowie, jeszcze powiem wam, dlaczego warto wypożyczyć skuter właśnie w takim miejscu jak Sycylia, czy inna część Włoch, albo właśnie takie małe, małe miejscowości. Skuterem jest zajebiście, mając bagaże, my się upychamy tutaj jeden plecak, tutaj drugi plecak, także jest pojemność. Dwa, że to jest akurat 400, więc już idzie polecieć tym przelotowo 120-130, więc dość szybko się przemieszczacie. Nie stoicie w korkach, macie więcej możliwości wyprzedzania na tych wszystkich kurde wąskich uliczkach. No i ogólnie jest zwrotny, zwinny, pakowny, tani, bo jest o połowę tańszy niż duży motocykl. No i w sumie tak, o taki skuter mniej się martwicie niż o jakiś duży motocykl, nad którym byście się zastanawiali, czy nikt go wam w nocy nie za... Tutaj zobaczcie, no te skuterki stały od wczoraj całą noc, no i jest okej. Także no jeśli ktoś się zastanawia, czy wziąć skuter, czy wziąć samochód, to lepiej jest wziąć skuter.
I spędziliśmy ostatnią noc we Włoszech na Sycylii, w miasteczku Cefalu. No i to jest chyba takie pierwsze miasteczko, które naprawdę jest takie typowo włoskie, takie ładne, gdzie nie ma tych wszystkich obcokrajowców. No i myślę, że z tego miejsca zakończymy już tego vloga. Musimy się jeszcze dostać 200 km dzisiaj na lotnisko. Może jeszcze później coś tam nagram, zobaczymy, bo ogólnie kończy mi się pamięć w telefonie, kończy mi się pamięć w kamerce. Także dzięki za vlog, dzięki za dzisiaj. Wpadajcie, jeśli macie jakieś pytanie, to piszcie w komentarzach, odpowiemy na wszystko, co będziemy wiedzieć. No i pamiętajcie o subie i o lajku i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Elo!